No muszę przyznać, że Arsenal w tym sezonie zbroi się. Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Jcob, a przed wami kolejny materiał z FIFA Symulacji na moim kanale. Moi drodzy, dzisiaj zajmujemy się Arsenalem, który wydał absurdalnie duże pieniądze, przynajmniej jak na razie. Kai Havertz, dużo pieniędzy, no i do tego rekordowy Declan Rice, jeżeli chodzi oczywiście o cenę Anglika. To oznacza, że na poważnie będą chcieli walczyć o trofea, a my dzisiaj powalczymy o wszystkie trofea. Po prostu trzeba zrobić dobre transfery. Jak zawsze w tej serii będziemy mieli 5 prób po 2 sezony. Ostatnio Real Madryt prawie nam się udało, może z Arsenalem. Nigdy nie wiadomo, jak to się potoczy, pójdzie nam lepiej, albo zobaczymy przynajmniej, ile uda nam się wygrać. No dobra, zaczniemy od tego, że oczywiście Rice'a, Timbera oraz Kaja Havertza już dodałem tutaj do oczywiście składów. Jeżeli chodzi o Timbera, no to on nie wiem, czy aż tak bardzo nam pomoże. Będzie w składzie, będzie na tę ławkę, jakby trzeba było wrzucić kogoś w razie pucharów. Natomiast no 79 overalla to jest gorzej niż Gabriel i Saliba. Havertz na razie zostanie na ławce, oczywiście Rice poszedł do składu za Jorginho. I resztę tutaj tak zostawiamy. Teraz przeprowadzamy nasze pierwsze transfery, a są one następujące. Na lewe skrzydło wleci Neymarito, Brazylijczyk za Brazylijczyka. Na lewą obronę Robertson. Na obronę za Gabriela, środkową obronę wejdzie Diaz, a za oczywiście White'a Trent Alexander-Arnold. Czyli jak sami widzicie, wzmacniamy bardzo mocno defensywę, bo uważam, że środek oraz ofensywa poza Martinellim jest naprawdę bardzo dobrze oceniana i bardzo zdolna do dużych rzeczy. Więc czy finalnie się to tak zakończy? Zapraszam na symulację. No dobra, wracamy w takim razie po pierwszym sezonie, a raczej w pierwszej próbie pierwszego sezonu. Zobaczmy, jak nam poszło. Teraz jestem Bournemouth tutaj, słuchajcie, menadżerem, ale to nie ma znaczenia, bo my wchodzimy zobaczyć, jak poszło Arsenalowi. No i my na 16 miejscu, więc bardzo ładnie. Idziemy proszę do top 6, no bo tam jeżeli... Arsenal, co się wydarzyło? Ja już nie liczyłem, że wy będziecie, nie wiem, 1, top 2, ale no top 6. Z takimi transferami, no to jest nie fajna niespodzianka. Oczywiście idziemy dalej, bo tu może się coś innego wydarzyło, a Arsenal lubi sobie wygrać FA Cup, ale to w półfinale odpadli, no to nie jest aż tak źle. Nie jest aż tak źle, ale bywało lepiej. Oczywiście dodałem też Arsenal do Ligi Mistrzów, więc Carabao Cup też nie wygrywają. Już zapomniałem o tym, że Carabao jest i Ligi Mistrzów też nie wygrywają. Zobaczmy w takim razie, odpadli w ćwierćfinale z Juventusem. No dobra, w takim razie ten pierwszy sezon nie za dobry, nie za dobry, no ale zobaczmy w takim razie, jak to wyglądało ze strony oczywiście statystyk poszczególnych zawodników i drużyn. Dobra, przechodzimy od razu do Arsenalu. No a w Arsenalu mecze, zobaczmy nasze transfery. Robertson zagrał naprawdę sporo, tak samo jak Diaz, tak samo jak Neymar, chociaż 30 to nie jest aż tak dużo i Trent 28. Ale jeżeli chodzi o bramki, no to Neymar strzelił najwięcej, Gabriel Jesus też troszeczkę dołożył, ale reszta, Bukayo też nieźle w sumie, jak tak patrzę. No ale czystych kont 9 przez Rubena Diasa to nie jest za dużo. Tutaj musi być zdecydowanie lepiej. Declan Rice 23 tylko mecze. Kai Havertz 19, tak rozłożyło się to dość tak w miarę dobrze, jeżeli chodzi o zawodników. Nie było aż tylu postaci tutaj, jak widzę, którzy grały od deski do deski. Może Bukayo, Może Robertson, może Diaz, ale reszta to już są takie, powiedzmy, no ten wystąpi raz, ten wystąpi dwa. Nawet Kiwior zaliczył 6 występów. No dobra, nie skreślajmy jeszcze tej drużyny, może się teraz rozwiną, może to był ten sezon, gdzie potrzebowali troszeczkę rozwinąć skrzydła i dalej będzie tylko lepiej, więc idziemy oczywiście do kolejnego sezonu, zobaczmy, jak nam pójdzie. Dobra, słuchajcie, symulacja drugiego sezonu naszej pierwszej próby leci, więc w międzyczasie, jeżeli pozwolicie, to oczywiście chciałbym nawiązać do przynajmniej zalążka piłkarskich emocji, które zaczynają się pojawiać. Chodzi oczywiście o kwalifikacje do Ligi Mistrzów. Moje przewidywania co do paru zdarzeń zaraz przedstawię, natomiast bardzo ważna informacja, słuchajcie, robimy to co ostatnio, czyli jeżeli macie jakiś fajny kupon, powiedzmy w lipcu, który wam się trafił, udało wygrać, to dajcie mi znać na jcobplay@gmail.com, tam 3 osoby wybiorę z najciekawszymi według mnie kuponami i dostaną ode mnie free beta. Ostatnio 3 osoby są zadowolone, bo zgarnęły, więc robimy sobie powtórkę. Akcja była bardzo fajna, wam się spodobała, więc czemu by tego nie powtórzyć? A gdzie będę szukał szczęścia? Słuchajcie, zaczynamy od meczu Sheriff Tiraspol kontra Farul Constanta i tam, jako że Sheriff musi walczyć i musi odrabiać, to dałem Sheriff Tiraspol lub remis i będzie powyżej półtorej brameczki. Następnie przechodzimy do oczywiście Flory Tallinn oraz Rakowa Częstochowa. Tutaj jako że no, Raków wygrał swoje, aczkolwiek no nie było to super pewne, więc remis lub Raków Częstochowa i że będzie powyżej pół bramki. 1-1 też biorę w ciemno. Na sam koniec dorzuciłem Ludogorec kontra KF Ballkani, gdyż, uwaga, Ballkani prowadzą dwoma bramkami przed tym starciem i nie uważam, że Ludogorecowi uda się Ludogorecowi, ciężko to się odmienia, uda się odrobić straty. Uważam, że to właśnie Ballkani awansują i to na ten awans postawiłem. Nie, że wygrają spotkanie, bo mogą przegrać na przykład 1-0, ale że w ogólnym rozrachunku awansują. No a jeżeli wy chcielibyście sobie złożyć jakiś kuponik na Betclicu, a nie macie jeszcze konta, a macie 18 lat, to serdecznie zachęcam was do użycia kodu JCOB, bo wtedy macie freebet do 200 zł w przypadku przegrania waszego pierwszego postawionego zakładu, więc mega fajna opcja. Przypominam, tylko dla osób pełnoletnich i pamiętajcie, żeby zawsze grać odpowiedzialnie. No to jeszcze raz przypominam, podsyłajcie wasze kupony, zobaczymy, co tam ciekawego potrafialiście. Zrobimy sobie przegląd wszystkiego, jak będzie kolejny odcinek z Betcliciem. Przypominam jeszcze raz kod JCOB i widzimy się po drugim sezonie pierwszej próby. Okej, no i jesteśmy, słuchajcie, jak nam poszło. Przekonajmy się, nie nam raczej, tylko Arsenalowi. Bournemouth chyba raczej sobie źle poradziło, patrząc na to, że jest tutaj dość łapeczka w dół, a nie na 17 miejscu, to bardzo dobrze sobie poradziliśmy, no bo po prostu jesteśmy dalej w Premier League. Luton Town na przykład poleciało na dół. Dobra, idziemy do przejścia. Nie wiesz, o Liverpool na miejscu 8. Co tu się podziało? To znaczy, że Arsenal ma naprawdę jakieś szanse. No to dobra. Siódme, Wolves. Szósty, Manchester United. Co tam że za przetasowania musiało się wydarzyć? Arsenal, atakujesz. Newcastle United na miejscu piątym. Na miejscu czwartym Totki, uwaga, uwaga, zbliżamy się na miejscu trzecim. Arsenal, ale no niedaleko ten Manchester City oraz Chelsea. No muszę powiedzieć, że to była dobra już próba, to już była dobra próba, więc może jakieś szanse na to, że puchar wpadł. I nie, Manchester United FA Cup wygrywa, ale w półfinale znowu Arsenal przegrywa z City. No, szkoda, szkoda. Carabao, Liverpool, no konkurencja wśród tych dobrych klubów jest tu ogromna. Nawet nie wiem, gdzie odpadł Arsenal, więc nie będziemy tego sprawdzać, ale jest jeszcze Liga oczywiście Mistrzów.
A w Lidze Mistrzów? Nie, nie ma Ligi Mistrzów, bo oni byli na szóstym miejscu. Czyli Liga Europy. Zobaczmy w takim razie, gdzie dotarł Arsenal. Arsenal dotarł do ćwierćfinału, gdzie przegrał z Barceloną, więc to wstyd za bardzo nie jest. Natomiast, no, potem już im nie poszło i Barcelona wygrała cały ten turniej. No dobrze, zobaczmy w takim razie jak lepszy sezon, bo trzeba powiedzieć, że to był lepszy sezon, ale bez wybitnych osiągnięć ze strony pucharowej oraz też takich zwykłych osiągnięć. Zobaczmy. Trencik najwięcej, Ruben Dias, Neymar oraz Robertson troszeczkę mniej, ale trzy transfery, które my przeprowadziliśmy, zagrały najwięcej spotkań i to się naprawdę szanuje. Tutaj proszę bardzo, Saka bardzo, jakby polepszenie statystyk, Jesus i Neymar bardzo równo, jeżeli chodzi o to, ile zdobywają bramek, aczkolwiek ten Jesus mógłby troszeczkę się poprawić, zdecydowanie. Zobaczymy, co zrobimy dalej. Może to będzie wystarczyło, żeby troszeczkę podkręcić nasze umiejętności i teraz czystych kont jest 13. No i od razu widać, jak polepszyły się wyniki całej drużyny. Dobra, moi drodzy, pierwszy sezon, a raczej pierwsza próba za nami, może nie do końca udana, ale może druga będzie lepsza, więc zobaczmy, kogo tam przytransferujemy. Moi drodzy, wytaczamy ciężkie działa, bo w drugiej naszej próbie będziemy mieli Haalanda, Mbappé, Virgila van Dijk'a oraz Marquinhosa, czyli jak widzicie mocne wzmocnienie ataku i defensywy. I uważam, że to ma szansę powodzenia. Zobaczcie, jak to wygląda. Marquinhos tu już jest oczywiście, Salibę sobie tutaj wrzucamy. No i resztę chyba możemy sobie tak zostawić. Oczywiście Jezusa zostawiamy na ławce tutaj, żeby nam poprawiał delikatnie niektóre rzeczy. A Tierney, White, no muszą sobie poradzić, nie ma innej opcji. Natomiast reszta wygląda po prostu fantastycznie, więc zapisujemy to oczywiście i idziemy symulować naszą drugą próbę. Czy panowie napastnikowie i panowie obrońcy dali radę Arsenalowi? Tutaj mocno pomóc. Zostali gwiazdy, absolutne gwiazdy. Czekajcie, czekajcie, bo mi tutaj idziemy. Leicester zagrało aż za dobrze. Wybrałem sobie Leicester, żeby nie było problemu. Potem może Brighton będę wybierał, żeby tak po środku tabeli mniej więcej być, ale Leicester jest na szóstym miejscu. Zobaczmy, co wydarzyło się dalej. Piąte, oczywiście Spurs. Czwarty Manchester United. I tyle chyba widzieliśmy, jak wchodziliśmy w tę tabelę. Więc co wydarzyło się dalej? Czy Arsenal był na pierwszym miejscu? Na trzecim miejscu jest City. Zabrali Haalanda i to się wydarzyło, więc Arsenal może być na miejscu pierwszym. Uwaga, 3, 2, 1 i jest na miejscu pierwszym. Te transfery były, no, trafione w absolutną dziesiątkę, ale bramek zdobytych nie mają aż tak dużo, to jest ciekawe. Więc gdzieś to musiało się inaczej podziać. Arsenal zdobywa ligę. Idziemy dalej, idziemy dalej, ale już jestem zadowolony. Przegrywają FA Cup z Totkami. No przecież to jest niepojęte. To jest niepojęte. Jeszcze z Leicester wygrywają w półfinale. Natomiast to, że z Totkami przegrać, no niemożliwe. Jeszcze Totki wygrywają trofeów. I jeszcze przegrali w Carabao, byli we wszystkich Jak w Lidze Mistrzów im poszło, moi drodzy. No to były transfery dobre. Zobaczmy Ligę Mistrzów. To jest niewiarygodne, że oni przegrali dosłownie każdy finał, oprócz ligi. Wiecie, co się mówi o Arsenalu? Bottlers, nie? Czyli, no wiecie, że jakby wow, każdy finał, w którym być przegrać.
Jak to teraz, jak określić ten sezon? Wygrali ligę i byli we wszystkich możliwych finałach. Tylko że po wygraniu ligi przegrali każdy możliwy finał. Znaczy no nie po przegraniu, ale wiecie, o co chodzi. No, wow, wow, muszę to zobaczyć. Statystyki zawodników oczywiście, jeżeli chodzi o drużyny. No i zobaczmy w takim razie. Mbappe, 15 bramek. Gdzie jest Haaland? Kai Havertz strzelał. Haaland tylko, czyli musiał go tak naprawdę zastąpić Mbappe. Myślałem, że Mbappe pójdzie na lewe skrzydło, a Kylian Mbappe zastąpił go na napastniku. No teraz już nic nie zrobimy, ale to patrząc na to, że Haaland bramek nie strzelał, to jakim cudem tak dobrze radził sobie Arsenal? Inni po prostu fenomenalne statystyki. Kai Havertz, tak już mówiliśmy, Martinelli 7 bramek, Odegaard 7, Zinchenko 4 bramki, Marquinhos 3, tak samo jak Jorginho, Saka 10, no i Mbappe 15. No muszę powiedzieć, że jestem bardzo zaskoczony tym, co się teraz wydarzyło, co zobaczyłem, bo byłem przekonany, że ten sezon będzie, że tam połowa ludzi postrzela po 10 bramek w tym zespole, a tak nie było. No dobrze, idziemy oczywiście sobie do drugiego sezonu, który będzie mega ciekawy, już się nie mogę go doczekać. No dobra, to jak przedstawia nam się drugi sezon naszego naprawdę mocnego składu. Zobaczmy, tabela jest, Leicester jest na szczęście troszeczkę niżej, więc nie jest aż tak źle. Oczywiście Arsenalu nie ma na dole, to jest już dobrze. Idziemy znowu po mistrza, o ile to jest możliwe. Miejsce szóste Chelsea, miejsce piąte Liverpool, miejsce czwarte Tottenham, miejsce trzecie Arsenal. Niestety, moi drodzy, ale my już ligę mieliśmy, więc wszystko zależy od tego, co było dalej, bo FA Cup. Wait, what? Wycombe Wanderers. Jeszcze przegraliśmy znowu z Tottenhamem w półfinale, ale co tu Wycombe? Nie, nie wiem, nie pytajcie mnie. Carabao? Carabao wygrywamy, no przynajmniej tyle, fajnie, fajnie, z Newcastle 1-2, więc Puchar Liga nie jest źle. Zobaczmy, jak w Lidze Mistrzów poszło nam jeszcze. A w Lidze Mistrzów, moi drodzy, Bayer Leverkusen. Wow, tego się nie spodziewałem. Tutaj mamy miejsce niestety w 1/8 odpadliśmy z Realem Madryt, no tego można było się spodziewać. No ale i tak uważam, że patrząc na ogół tych transferów, to naprawdę było nieźle. Teraz mamy jeszcze Mbappe, który faktycznie dużo bramek nastrzelał. Zobaczmy, jak to wyglądało. Kylian Mbappe 24 bramki, Martinelli 15, Saka 13. No i znowu, no niestety popełniłem ten błąd, że Kylian Mbappe mimo wszystko jest napastnikiem, a Erling Haaland jak tylko Mbappe jest, to nie zagrał. I troszeczkę zmarnowałem, to jest moja wina, jego oczywiście potencjał. Szkoda, natomiast reszta spisała się naprawdę bardzo dobrze. Dużo czystych kąt, potencjalnie dużo. Bukayo Saka 15 aż czystych kąt, dużo meczów rozegrał. Declan Rice 37 meczów, też się mega fajnie rozwinął. Dobra, idziemy do trzeciego sezonu, zobaczmy, kogo by tam wrzucić. Za dużo razy przegrywaliśmy z Tottenhamem, więc bierzemy i Sona, i Kane'a, a przy okazji Kevina De Bruyne oraz Rudigera jako naszego czwartego zawodnika. I co tu zrobimy? Oczywiście Kane i Son idealnie się już tutaj ułożyli.
Partey schodzi, no bo uważam mimo wszystko, że można to zrobić lepiej. Można to zrobić lepiej i De Bruyne robi lepiej. To jest moje zdanie. Także proszę, nie, oczywiście tutaj nie wchodzi. Tutaj idzie pan za Trossarda, Martinelli zostaje. Rudiger idzie oczywiście na obronę, żeby troszeczkę to wzmocnić wszystko i wygląda to dobrze. Te boki obrony może nie najlepsze, ale De Bruyne, Kane i Son, no to brzmi fantastycznie. Czy będzie fantastycznie? Zapraszam na trzecią próbę i pierwszy sezon. No dobra, przynajmniej jesteśmy pewni, że w żadnym finale z Tottenhamem nie przegramy, prawda? Takie jest założenie. Zobaczmy w takim razie, jak Son, Kane i inne gwiazdy sobie poradzili. Brighton na ósmym miejscu, więc bardzo fajnie, możemy sobie od ósemki startować. Siódme Manchester United, oj, brzydki sezon. Szóste Chelsea, piąty Newcastle United, czwarte Totki i uwaga, teraz trzecie Arsenal, moi drodzy, Manchester City 99 punktów. Wow, no dobra, co tu więcej mogę powiedzieć? Nie udało się. Może dalej, może dalej Arsenal, nie, Tottenham znowu na... A nie wiem, zabierasz im dwóch najlepszych zawodników. Lincoln City w ogóle na półfinale. Dwóch najlepszych zawodników, a ci i tak docierają do finału FA Cup. No może Carabao. Carabao Cup jest, Arsenal wygrywa bardzo ładnie. No i mamy pierwsze trofeum w naszej trzeciej próbie. Czy będzie też Liga Mistrzów? No, czy będzie w ogóle Liga Mistrzów chociaż raz? Nie, Barcelona wygrywa, a my pożegnaliśmy się z Ligą Mistrzów w 1/8 z Barceloną. No dobra, no to przynajmniej tyle, że przegraliśmy z tymi, którzy potem wygrali. Jest jakieś pocieszenie? Nie bardzo, ale przynajmniej wiemy, dlaczego to się wydarzyło. Statystyki zawodników, zobaczmy, a raczej drużyn od razu, zobaczmy sobie na to, jak Arsenal sobie poradził i czy nasze transfery w ogóle miały sens. Kevin De Bruyne 38, jak najbardziej dobry transfer. W ogóle najwięcej bramek jako środkowy pomocnik. No to się może ciekawie rozwinąć. Son 13 bramek, bardzo ładnie. Harry Kane, jakaś kontuzja się chyba przydarzyła, no bo nie widzę innej opcji, bo tylko 12 bramek, tylko 29 spotkań. No i oczywiście Rudiger 33 spotkania, nieźle, ale czystych kont najwięcej 9. Bardzo mało ta obrona, no po prostu sobie nie radziła za dobrze. No dobrze, w takim razie idziemy dalej do drugiego oczywiście sezonu naszej trzeciej próby. Ja tu jeszcze czuję, że coś się może wydarzyć. Coś się może wydarzyć, więc dajmy się temu wydarzyć. Lecimy. Dobra, moi drodzy, to jest ten czas. Trzecia próba, nasz drugi sezon, więc zobaczmy, jak poradziło sobie Brighton na 14 miejscu i dla nas idealnie, bo możemy się rozkoszować tym pnięciem się w górę. Ósme West Ham, siódme Spurs, Totki, no zabrano Harry'ego Kane'a, szósty Liverpool, piąte Aston Villa, czwarte Newcastle United, teraz trzecie, to jest bardzo ważne, Manchester United, co oznacza, że Arsenal jest albo drugi, albo pierwszy i jest, uwaga, pierwszy, proszę bardzo, 92 punkty, ależ to zrobili po raz kolejny. City pokonane i mamy dokładnie taką samą sytuację, czyli Carabao i ligę zdobytą jak w drugiej próbie. Teraz najważniejsze jest to, czy uda się zdobyć coś jeszcze, więc zobaczmy, idziemy teraz do Pucharu FA, ale niestety City zdobywa, a my odpadliśmy gdzieś daleko ze Swansea City w rundzie piątej. No dobra, Carabao może dwa razy? Nie, City zdobywa, no to może Liga Mistrzów, żeby coś się różniło coś od tego poprzedniego sezonu.
Zobaczmy, nawet nie dochodzimy do... Gdzie odpadliśmy? No okej, czyli trzecie miejsce. Trzecie miejsce pewnie będzie tutaj gdzieś. Czwarte miejsce w grupie B. Nie zauważyłem tego nawet, no bo nie sądziłem, że będziemy na czwartym miejscu. To się nazywa dopiero fatalny występ. Naprawdę, fatalny występ w Lidze Mistrzów. Tego się nie spodziewałem. Jak można wygrać Ligę Mistrzów i zająć ostatnie miejsce w... No nie wiem, nie wiem, ale w takim razie znowu całkiem dobry, jeżeli chodzi o trofeowe zdobycze w sumie, czy nie za bardzo, nie wiem jak to określić. Zobaczmy, Robertson oczywiście na miejscu pierwszym, więc fajnie. Robertson przeszedł, jego nie ściągaliśmy, on został sam ściągnięty w takim razie, teraz na to patrzę. De Bruyne, on został ściągnięty, Rudiger, Son i Kane znowu dość przeciętnie. Jesus grał za niego, no nie wiem, 11 bramek, Kane w ogóle 10, 11 bramek Jesus, 20 Son, Havertz 11, De Bruyne 11, no teraz troszeczkę posypali tymi bramkami, co jest fajne, czystych kont też całkiem sporo, no i to oczywiście finalnie dało naprawdę fenomenalny wynik, który jest liga zdobyta. No ale wciąż czekamy na więcej. Czy da się zdobyć więcej? Zobaczmy w takim razie na naszą czwartą próbę i dwa sezony tam. Słuchajcie, w naszej kolejnej próbie ściągamy Viniciusa, Lewandowskiego, Silvę, Bernardo Silvę oraz Cancelo, którego tutaj chyba mam na dole dopiero, tak jest Cancelo, który pójdzie oczywiście za Tierneya, proszę bardzo. No i znowu mamy dość ofensywny tutaj zestaw. Silva, coś w stylu Kevina De Bruyne, Lewandowski oczywiście, wiadomo, napastnik wyborny, no i Vinicius tutaj moim zdaniem da dużo, szczególnie, że może rozwinąć się w kolejnym sezonie, który rozegramy. Cancelo na lewej obronie uważam, że bardzo dobry dodatek. Startujemy, moi drodzy, z naszą czwartą próbą. Zobaczmy, jak te dwa sezony będą wyglądały. No to zobaczmy, jak poradziły sobie nasze gwiazdy w kolejnym sezonie grania Arsenalem. Brighton na 13 miejscu, bardzo ładnie. Wcale mi to nie przeszkadza, idziemy do miejsca 8, Aston 7, Newcastle 6, Totki znowu 5, Liverpool, podoba mi się to, czwarty Arsenal. No i tym razem te transfery wydają się nie aż tak bardzo dobrze trafione. To nie jest za dobra pozycja, nie czarujmy się, dobra, może puchary. Znowu Totki dostały z powrotem Kane'a i Sona i znowu to się dzieje. Znowu wygrywają FA Cup. Nas znowu nie ma, Arsenal nie poradził sobie. Carabao, co mają Totki w Fifie do wygrywania właśnie tych wszystkich trofeów? Bo ja nie rozumiem, nie rozumiem tego. Wcale, a wcale. Dobra, Liga Mistrzów. No czy ja zobaczę Arsenal dalej? Czy chociaż raz w finale? Nie no, raz byli w finale, nie? Raz byli w finale i wszystko wtedy, kiedy wszystko poprzegrywali. Ale czekajcie, bo czy w 1/8, tak, Arsenal z Borussią Dortmund odpadł i tam niestety wiele się dobrego poza tym nie podziało, więc sezon tak naprawdę bardzo, bardzo przeciętny. Kto tutaj najwięcej nastrzelał? Mamy Bernardo Silva 12 bramek, Lewandowski 14 bramek, więc niewiele więcej. Declan Rice, Vinicius tylko 4 bramki, a Cancelo zagrał 29 spotkań, strzelił jedną bramkę, jedną asystę, no ale czyste konta 3. No to jeżeli João Cancelo grał i mieli 3 czyste konta, no to jak tu wygrywać, tak? Z tak dziurawą obroną najwięcej miał Bernardo Silva, grał i miał wtedy 7 czystych kont.
No ale to nie ma szans. Żeby wygrać ligę, moim zdaniem musi być tu to co najmniej w najlepszym zawodniku z 12-13 czystych kont. No to się nie wydarzyło. Dobra, damy im oczywiście szansę jeszcze w drugim sezonie. Teraz nic nie zdobyli, ale przed nimi jeszcze jakieś tam szanse są, więc po drugim sezonie się widzimy. Cóż mogę powiedzieć? Sprawdźmy to, jak wyglądał nasz drugi sezon naszej czwartej próby. Poprzedni, wiadomo, nieudany, ale być może ten. Wszystko, co powyżej czwartego dla Arsenalu, no to już byłoby lepiej. Uwaga. No i czwarte, wiedziałem, że czwarte. Ajajaj, dobra. Puchar, którego jeszcze nie zdobyliśmy, FA Cup. Totki wygrywają, zabijcie mnie, proszę. Jak to jest możliwe, że Tottenham znowu to wygrywa? Jeżeli jeszcze Carabao wygra Tottenham, to już odpadam w ogóle. Nie, nie wiem, z czego się cieszę w ogóle, dlaczego się cieszę. Liga Mistrzów, jesteśmy w finale? Nie, Manchester City wszystko po prostu wygrywa jak może. A my gdzie jesteśmy? Na trzecim miejscu oczywiście wychodzimy, nie wychodzimy, tylko spadamy do Ligi Europy. Zobaczmy, jak w Lidze Europy sobie poradziliśmy. Może zdobyliśmy? Widzowie, to jest ponad moje siły. Nie wiem, co zrobić, żeby nie przegrać z Totkami w finale. Nie mam zielonego pojęcia. To jest jakieś fatum. Zobaczmy sobie oczywiście na statystyki drużyny, jak to wszystko wyglądało w tym sezonie. Cancelo tym razem bardzo ładnie. Tym razem João Cancelo ożył 8 bramek, 4 asysty i 14 czystych kont. To aż się nasuwa pytanie, jakim cudem to jest dopiero czwarte miejsce w lidze. Vinicius 12 bramek, Saka 10 bramek, Lewandowski 11 bramek, mało spotkań, pewnie jakaś kontuzja wpadła. Silva 26 bramek. Jeszcze Rudigera przetransferowali, ale go tam oczywiście wcześniej nie było. Jeszcze parę bramek innych tutaj w tym zespole. Natomiast, no powiem szczerze, patrząc na te statystyki, powiedziałbym, że lepiej skończyli ligę niż to faktycznie stało. No jest jak jest. Moi drodzy, czas na ostatnią naszą piątą próbę, gdzie będziemy starali się doświadczonymi zawodnikami zdobyć ile się da. Moi drodzy, a w ostatniej próbie bierzemy, tak jak mówiłem, doświadczenie Ronaldo, Messi, Modric oraz Courtois. Nazwiska, najwyższa klasa, Ronaldo, Messi w jednej drużynie. Do tego jeszcze zamiast Parteya oczywiście idzie nie kto inny jak Modric. No i ten Courtois, my nie zmienialiśmy ani razu Ramsdale'a, więc też go teraz zmienimy, niech będzie. No i zobaczymy jak to finalnie się przedstawi. Czy Saka pójdzie za Martinelliego? Wątpię, ale zostawmy to tak, komputer zadecyduje. A teraz czas na symulację i pierwszy sezon naszej ostatniej próby. No to jestem ciekawy, jak poradził sobie duet Ronaldo i Messi w Arsenalu. Brzmi to absurdalnie, no ale o to właśnie chodzi. Brighton na miejscu 10, więc idziemy, interesuje nas 7, Chelsea 6, Manchester United 5, Aston Villa 4, Liverpool, uwaga, miejsce trzecie, Arsenal. No i tego się niestety, jeżeli Spurs Totknie przestaną wygrywać w tej serii z Arsenalem, to dosłownie... Dobra, idziemy dalej. FA Cup wygrywa West Ham. Gdzie jest Arsenal? Przegrali z Brighton w piątej rundzie, nieważne. Idziemy dalej. Carabao nie dla Arsenalu po raz kolejny. Idę do Ligi Mistrzów, bo potem chcę zobaczyć, jak to w zespołach się oczywiście potoczyło wszystko. Arsenal przegrał w 1/8 z Interem. Oni dalej chyba nie dojdą. Oprócz, nie no, raz byli w finale. Ja muszę o tym wspomnieć, muszę o tym pamiętać, bo mimo wszystko to było coś niesamowitego. Widziałem, że tam naprawdę bardzo dobrze poradził sobie Cristiano Ronaldo. 19 bramek, Leo Messi 18. Cóż za fenomenalne sezony tych dwóch panów. Courtois także idealny sezon, 38 meczów, ale tylko 9 czystych kont. No to niestety boli.
No i oczywiście Luka Modric, 23 spotkania. No mogłoby być lepiej, mogłoby być zdecydowanie lepiej, no ale to komputer zdecydował, że to Odegaard będzie grał częściej. Rice rozegrał też troszeczkę spotkań, no i oczywiście Jorginho się wymieniał, tak to wygląda z Modricem. No dobra, moi drodzy, mogłoby być lepiej, jeżeli chodzi oczywiście o statystyki, no bo wtedy mielibyśmy trofea, no ale może drugi sezon jeszcze nam coś da. Patrząc na ten duet Ronaldo i Messi, coś powinno się wydarzyć. No i czas na sprawdzenie ostatniego naszego sezonu, moi drodzy, czy Leo Messi i Cristiano Ronaldo coś dla nas tutaj przynoszą, jakieś trofea, zobaczmy to. Idziemy oczywiście do naszego top 8. O wow, ale się tu podziało. 9 Chelsea, 8 Manchester United, 7 Newcastle, 6 Wolves, 5 Aston Villa, 4 Spurs. I tak z nami wygrają w jakimś momencie, więc patrzymy na trzecie. Liverpool, to znaczy w ostatnim sezonie albo zdobyli, no musi Ronaldo i Messi zdobyć mistrza, uwaga. Aj, aj, 2 punkty. Jak niewiele brakowało, jak niewiele brakowało, żeby tutaj zrobić coś pięknego. Niestety nie ma mistrzostwa Arsenalu razem z Messim i Ronaldo. Może będzie FA Cup, nie będzie FA Cup. Niestety odpadliśmy znowu na samym początku, pewnie gdzieś totki nas pokonały. I Carabao? Nie będę tego komentował, że oni znowu coś wygrywają. Dobra, może Liga Mistrzów, Ronaldo i Messi, no kto może? Jak nie oni, to kto? To kto? No to na pewno znowu nie oni, tak? A Inter wygrywa, no proszę bardzo. A my się szukamy i z Atletico przegrywamy w 1/8. Moi drodzy, i tak oto, niestety, niestety muszę powiedzieć, że zawiodłem się. Jesus strzela dla Arsenalu. Gdzie jest reszta mojej drużyny? Gdzie jest Messi? Gdzie jest Ronaldo? Zobaczmy w takim razie. Emil Smith-Rowe, 14 bramek. No tego nie przewidziałem. Ronaldo i Messi zostali wykluczeni praktycznie całkowicie, więc to Luka Modric tak samo. Więc ta drużyna no była zmieniona. Oczywiście tu Thibaut Courtois rozegrał dużo spotkań. Jesus, Emil Smith-Rowe w ogóle, to jest dla mnie jakiś fenomen. Najlepsza ocena? Nie, Jesus miał najlepszą cenę. 21 bramek, 14 ESR, no i Bukayo Saka 11 bramek. No ciekawy sezon, ciekawy sezon, pokazujący, jaki Arsenal ma potencjał tak naprawdę. A ja, moi drodzy, dziękuję wam za dzisiaj. No najlepszy zdecydowanie moim zdaniem była próba numer 2, gdzie zdobyliśmy ligę i byliśmy we wszystkich możliwych finałach tylko po to, żeby Arsenal je przegrał. No czyż to nie jest paradoks? Dziękuję wam bardzo, trzymajcie się, na razie, cześć i do usłyszenia.